Jaka dobra kawa, nie? Jestem teraz na lotnisku w Gironie. Jutro czeka mnie mała podróż do Cadaqués. Nie jestem pewny, czy to się tak wymawia. I stamtąd będę miał już tylko 8 km pieszo na przylądek Creus, gdzie zamierzam rozpocząć moją samotną, pieszą wędrówkę szlakiem GR 11. Może tak pokrótce tytułem wstępu, o co chodzi ze szlakiem GR 11. GR 11, zwany również Transpirenaiką, swoją drogą bardzo mi się podoba ta nazwa, to szlak pieszy przez całe Pireneje. Zaczyna się właśnie na przylądku Creus w Katalonii, a kończy na przylądku Hoyer w kraju Basków nad Zatoką Biskajską. Rzecz jasna, można go również przejść w drugą stronę. Ja będę szedł ze wschodu na zachód. Szlak GR 11 wytyczony jest po hiszpańskiej stronie Pirenejów i oznaczony jest kolorem biało-czerwonym. Podobnie zresztą jak wszystkie inne szlaki typu GR. Długość szlaku to w zależności od źródła około 850 km, a suma przewyższeń góra-dół to około 87 km. Nazwa GR pochodzi od słów, które w tłumaczeniu na język polski oznaczają wielką wędrówkę. W języku hiszpańskim rozwinięcie tego symbolu GR to Gran Recorrido, a na przykład w języku portugalskim Grande Rota. Szlaki tego typu możemy jeszcze spotkać na terenie Francji, Holandii, Belgii czy Niemiec. Bardzo mi się podoba ta wspólna inicjatywa. Wybieram się na ten szlak z namiotem. Mam nadzieję w ten sposób spędzić większość nocy. Jak wyjdzie, to się okaże. No, spanie w namiocie w Hiszpanii jest nielegalne. Tak w sensie na dziko, nie? Niemniej w Pirenejach obowiązuje taka niepisana zasada, że można rozbić się na jedną noc pomiędzy zachodem a wschodem słońca na wysokości powyżej 2000 metrów nad poziomem morza. Zdecydowanie zamierzam skorzystać z tej reguły.
Dodatkowo słyszałem też, że nawet jeśli ktoś się rozbije poniżej tej wysokości, to nie powinno być z tym problemów. Na szlaku w centralnej części oczywiście są liczne schroniska, jednak wolałbym z nich nie korzystać. Jak będzie jakieś załamanie pogody, to wtedy z wielką chęcią dam się przygarnąć w takim schronisku. Jednak zdecydowanie nie biorę ich pod uwagę, jeśli chodzi o miejsca na nocleg. Za to schroniska bezobsługowe i pasterki już jak najbardziej biorę pod uwagę. Schronisko bezobsługowe to nic innego jak najczęściej mała, pusta, kamienna bądź drewniana chatka. Taki po prostu schron bez żadnych mediów typu prąd czy woda. Jest to dosłownie takie schronienie dla włóczykijów. Bardzo mi się podoba ta idea tego typu udogodnienia dla ludzi na szlaku. Można spotkać również chociażby w Skandynawii. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Największym wyzwaniem będzie dla mnie sam teren górski. Mam tu na myśli przewyższenia, bo z tego, co wyczytałem na różnych blogach, przejście tego szlaku nie wiąże się z żadnymi karkołomnymi odcinkami i wątpię, żeby jakikolwiek fragment był tak trudny jak przejście Orlej Perci. Oczywiście czytałem o łańcuchach, o stromych podejściach, o bardzo luźnych, długich, niebezpiecznych pierzyskach. Zobaczymy. Ponadto pogoda. Pireneje słyną z tego, że codziennie można liczyć na niespodziewaną burzę, przeważnie po południu. I na samym początku szlaku muszę bardzo dobrze rozplanować sobie punkty, w których będę mógł zdobyć wodę. Pierwsza część tego szlaku wiedzie przez tereny, które są w stanie suszy już od wielu lat w sezonie letnim. Teraz mamy połowę czerwca, więc z tego co wiem, nie mogę liczyć na to, że którykolwiek z cieków wodnych, czy nawet pomniejszych rzek na mapie oznaczonych jako rzeki całoroczne będzie nadal zasilany wodą. Przynajmniej takie są ostatnie doniesienia co do tego obszaru, więc pierwsze jakieś, nie wiem, 100-150 kilometrów może być wymagające, jeśli chodzi o ilość wody, którą będę musiał po prostu nieść ze sobą. Już teraz jest okrutnie gorąco. Jak wsiadałem z samolotu, dostaliśmy komunikat, że na zewnątrz jest ponad 40 stopni. Więc tak, no. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Czytałem też o zagrożeniu pożarami właśnie na terenie Katalonii. Na pewno będę uważał, żeby na żaden taki pożar się nie wpakować. Jeśli chodzi o faunę, to w Pirenejach jest względny luz. Mam tutaj na myśli, że nie obawiam się jakichś spotkań ze zwierzętami, które mogłyby mi w jakikolwiek sposób zrobić jakiś psikus, jakiś niedźwiadek czy coś takiego. Niedźwiedzie są w Pirenejach, ale jest znacznie większe prawdopodobieństwo spotkania niedźwiedzia w Tatrach niż w Pirenejach. Za to raczej na 100% spotkam jakieś świstaki, czego nie mogę się doczekać. <laughs> Widziałem świstaka tylko raz w życiu. Mam nadzieję, że tutaj zobaczę ich znacznie więcej. Może jakieś kozice górskie, więc sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Poza oczywiście dziką zwierzyną, Pireneje to też w dużej mierze obszar pasterski. Dlatego właśnie niedaleko szlaku znajdują się pasterki, o których wspominałem wcześniej. I z racji tego, że jest to teren pasterski, to na pewno spotkam po drodze mnóstwo krów i koni, a może też owiec i kóz. I tak już tylko w ramach ciekawostki rodem z Wikipedii, do której zresztą przed chwilą sobie zajrzałem, okazuje się, że Pireneje to trzecie pod względem wysokości góry w Europie. Najwyższe szczyty mają tutaj blisko 3,5 km wysokości. Dobra, i pokrótce to tyle, nie? Zobaczmy, jak wyjdzie. Nie mam sztywnego planu odnośnie tego, gdzie chcę nocować każdego dnia. Przejrzałem sobie pierwsze właśnie tak mniej więcej 200 km pod kątem głównie wody, bo później już z tą wodą nie będzie problemu. Więc mniej więcej wiem, jak sobie z tym poradzić na początku, a później zobaczymy, jak wyjdzie. Chyba poza tymi elementami, o których wspomniałem, jeśli chodzi o wyzwania, to takim logistycznym, nie tyle problemem, co kolejną rzeczą, którą trzeba wziąć pod uwagę, jest kwestia uzupełniania zapasów żywności. Nie zamierzam odbijać od szlaku do jakichś większych miast. Chcę się zaopatrywać tylko i wyłącznie we wsiach, przez które będę przechodził. I z tego, co się dowiedziałem, może z tym być problem. Już nawet abstrahując od kwestii siesty, wiele z tych sklepów ponoć jest otwartych po prostu czasami. Zamierzam w związku z tym nosić ze sobą taki mały bufor żywnościowy, żeby nie skończyło się czymś takim, że po prostu wyląduję bez jedzenia. Co oczywiście nie byłoby jakimś strasznym problemem, to są Pireneje i zawsze można się jakoś dostać do właśnie jakiegoś większego miasteczka, podjechać może gdzieś stopem, jak się dojdzie do jakiejś drogi, ale wolałbym uniknąć tego typu rozwiązań. No dobra, to chyba tyle, <laughs> co chciałem powiedzieć. To ja wracam do kawy. Za jakieś 20 minut mija autobus do Figueres. Siedzę sobie na dworcu. Strasznie parno. Jest przyjemny wietrzyk. Jestem strasznie zmęczony i nie wiem, czy jakoś tak tego wszystkiego nie czuję. I marzę najbardziej o tym, żeby się wyspać. Tak, to jest priorytet na dzisiaj. Zobaczymy. Ale jestem ciekawy nadchodzących dni. Jest po 11. I w końcu będzie czas na kawkę. O, wygląda dobrze. Powiedziałbym, że to takie podwójne espresso. Solidne. <laughs> Donald jest chyba lepsza, ale to jest fajniej. Siedzę przed swoim hostelem. Tym. Było całkiem spoko. Mam tak ciężki plecak, jest jakieś nieporozumienie. Bez sensu.
Nie chce mi się dzisiaj, dopiero jak się dzisiaj gdzieś rozbiję, to zrobię jakiś porządek z cyklu, ilu siateczek nie potrzebuję. Jako że nie miałem czasu się spakować przed wyjazdem, więc będę musiał się spakować na wyjeździe. I zobaczymy. Śniadanko było pyszne. A było awokado, kozi ser, oliwa, którą się oczywiście uwaliłem. Co tam jeszcze było? Pomidor. O tak. Spałem dzisiaj 10 godzin i czuję, że mógłbym pospać jeszcze 10. O tak. Nie wiem ile stopni, ale chyba z 35. Na szczęście jest już widać góry. Czyli może przestało tam padać. Ale to jest wielkie morze. To ja się zbieram i śmigam. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że czekolada mi się nie rozpuści, ale to jest bardzo życzeniowe, nie? Rozpuści mi się, nie? Będzie tragedia, muszę coś z nią zrobić. No. Do zobaczenia. Szybka wizyta w kempie. I znowu resupply. I za pół godziny 40 minut mam autobus. W końcu, w końcu. Więc za jakieś <laughs> 2 godziny będę w jakiejś nadmorskiej wsi. Nie pamiętam, jak się nazywa. Stamtąd jest tylko niecałe 8 km do początku szlaku. Więc jest spora szansa, że dzisiaj zacznę. Ale mam ciężki plecak. Jestem w Cadaqués. Znaczy, pewnie tak się nie wymawia, ale jestem tutaj. Jest prześlicznie. Jak na greckich wyspach. Więc nie wiem, kto od kogo tutaj ściągał, ale to chyba Hiszpania od Greków. I tutaj zaczyna się szlak. Znaczy nie dosłownie mój, bo GR 11 zaczyna się trochę nieco ponad 7 km stąd.
Czyli na przylądku Creus, gdzie się kieruję. Ale idę już stąd. Gdyby był jakiś autobus, to pewnie podjechałbym autobusem, może jest, ale do takiego się nie dokopałem. Na blogu Kasi Nizinkiewicz wyszło, że też się nie dokopałem, ale autobus jakiś tam dojeżdżał. Więc zaczynam stąd. No dobra. Ale czad. <laughs> Jest prześlicznie, jest jakieś 40 stopni. I tu jest cień i nie chce mi się stąd ruszać kompletnie. No. Do zobaczenia później. Jest i pierwszy szlakowskaz na Cap de Creus, gdzie będę za jakieś około 3 godziny. 2,5. Zobaczymy, co dalej, bo już jest pół do szóstej. Poprawka nie jest pół do szóstej, jest pół do siódmej. Miał być Cap de Creus, a jest plaża. To była ryba. Chociaż nie wiem, czy było słychać. Tak więc dosłownie 10 minut po tym, jak wszedłem na ten szlak do przylądka Creus, zobaczyłem plażę. Pomyślałem sobie, po co się tak spieszyć? Może pójdę na plażę. Może się wykąpię. Wykąpałem się. Może coś zjem. Jeszcze nie zjadłem. Więc herbatka się już ładnie. O.
Parzy. Zaraz powinno być już w sam raz. Dzisiaj będzie Earl Grey. Oczywiście. I coś tam wszamam, chociaż głodny nie jestem. Już dzisiaj nic nie robię. No więc sobie tu trochę posiedzę. A później pójdę spać. Bo tylko w nocy nie padało. Do jutra.